Rusza kolejny sezon programu Farma. Marcelina wyjawia, jak tratowane są zwierzęta. Farma, Marcelina Zawadzka o tym, jak traktowane są zwierzęta. Już dziś widzowie mają okazję poznać mieszkańców farmy, dla których będzie to pierwsza przygoda z życiem na wsi. Jak zapewniają fanów twórcy, ma być więcej zwierząt, więcej zadań i jeszcze więcej emocji. Jedną z prowadzących program jest niezawodna Marcelina Zawadzka. W rozmowie z naszym reporterem opowiedziała, jakie warunki panują na planie i czy obrońcy praw zwierząt mają się o co martwić. Zobaczcie nasze wideo. Prezenterka wyjawiła, że drugi sezon Farmy będzie niezwykle intensywny, widzowie mogą więc spodziewać się nie lada atrakcji. Choć jak przyznaje Marcelina Zawadzka, początki dla nowych uczestników były niezwykle trudne, z każdą kolejną godziną spędzoną na wsi zaczynali radzić sobie coraz lepiej. To jest właśnie fajne w tym programie, testuje nas, ale jeśli jesteś dobrym człowiekiem, to to wychodzi, tłumaczy ideę programu prowadząca. Była Miss Polski odpowiedziała także na głosy sceptyków, którzy krytykowali program za rzekomo złe traktowanie zwierząt. O słowa wyjaśnienia poprosił prezenterka reporter Pomponika. Zwierzęta są tam najważniejsze, my cały czas widzimy, co się tam dzieje. Zwierzęta są bardzo zadbane, w dodatku stają się sławne, tłumaczy Marcelina Zawadzka. Ludzie tego nie widzą, co my widzimy. Cały czas o nie dbamy, zwierzęta są najważniejsze. Bo są po prostu bezbronne i zależne od nas. Mamy więc świadomość, że musimy o nie dbać, wyjaśnia. Całą rozmowę prześledzicie oglądając nasze wideo. W drugim sezonie popularnego reality show Polsatu znajdzie się miejsce na intrygi i przyjaźnie, sojusze oraz wojny. Wygląda na to, że widzowie będą też świadkami gorącego romansu. Czy nowa grupa śmiałków poradzi sobie z codziennym funkcjonowaniem bez bieżącej wody i z ograniczoną ilością jedzenia? W tej edycji na pewno nie zabraknie niespodziewanych zwrotów akcji. Czas zacząć rywalizację o górę siana. Uczestnicy farmy spędzą na wsi aż osiem niezapomnianych tygodni, czyli o dwa więcej niż ich poprzednicy z pierwszego sezonu. W tej przygodzie będą im towarzyszyć prowadzące Marcelina Zawadzka oraz Ilona Krawczyńska, a także opiekun farmy, rolnik Szymon. Zwycięzca programu zdobędzie tytuł Superfarmera i nagrodę w wysokości sto tysięcy złotych. Dla fanów programu przygotowaliśmy coś specjalnego. Nieemitowane na antenie, zaskakujące i pełne humoru zadania, pozwalające fanom show poznać uczestników jeszcze lepiej.
Farma. Fajrant, czyli Farma po godzinach startuje w każdą sobotę od siódmego stycznia o dwudziestej zero zero. Dostępna jest w serwisie i aplikacji Polsat Go pod tym linkiem. A w każdą sobotę czeka na Was odcinek specjalny Farma. Fajrant w Polsat Go. Farmy możecie oglądać od poniedziałku do piątku o godzinie dwudziestej zero zero w Polsacie, a także w serwisie Polsat Box Go. Znajdziecie tam również archiwalne odcinki programu.